Cześć, tu Paweł z kanału Fly Truck. Dzisiaj jesteśmy w Stanicy. Planuję pokazać Wam dalszy odcinek drogi w stronę Raciborza od Stanicy do Rud Raciborskich. Tak, postanowiłem jechać wzdłuż torów. No ale jak widzicie, ścieżka nie zachęca. E, także przejechałem przez las. Dostałem się tutaj, można powiedzieć, trochę z boku <laughs> ścieżką. No i nic, no zobaczymy. Zobaczymy, postaram się Wam pokazać e, w niektórych miejscach loty z drona. Dzisiaj tak no trochę wieje, ale nie ma tragedii. No, zobaczymy, co to będzie. No, dotarłem do krzyża między e, Rudami a Stanicą. No tutaj już na szczęście od tego kawałka zaczyna się ścieżka. Także pojadę ścieżką. Tutaj niedaleko jest coś. Jeszcze trochę polatam. Zobaczymy. No.
No i dotarliśmy do Rud Raciborskich, do zabytkowej stacji kolei wąskotorowej. Stąd odjeżdżają pociągi kolei wąskotorowej na, do Stanicy, skąd przychodzimy właśnie, i w drugą stronę do Rybnika, na, do Ryb-, Rybnik Stodoły. My dzisiaj tutaj zakończymy nagrywanie. Nie będę wam pokazywał samej stacji, ze względu na to, że tych, filmy, tych filmików o tej stacji jest multum. No i na tym dzisiaj zakończymy. Także dzięki bardzo za obejrzenie i ciao.